Nadchodzi kontynuacja hitu Prime Video. Mamy teaser. Prime Video z ogromnym entuzjazmem zaprezentowało oficjalny teaser swojej najnowszej produkcji, Twoja wina. Film ten jest kontynuacją przeboju Moja wina, który zyskał międzynarodowy rozgłos i zdobyła serca widzów na całym świecie. Premiera drugiej części bestsellerowej serii z Trylogii Winnych, która znalazła się na prestiżowej liście New York Times, zaplanowana jest na dwudziestego siódmego grudnia. Widzowie z dwustu czterdziestu krajów i terytoriów będą mogli śledzić dalsze losy Nika i Noah, których miłość zostanie wystawiona na kolejne próby. Niełatwa droga miłości Nika i Noah, po sukcesie pierwszej części, Twoja wina, przenosi nas z powrotem w świat Nika i Noah, których uczucie wydaje się być niezniszczalne. Mimo to, ich rodzice nie ustają w próbach rozdzielenia zakochanych. Dodatkowo, życie zawodowe Nika i studia Noah otwierają przed nimi nowe możliwości i znajomości, które mogą zagrozić stabilności ich związku. Pojawienie się byłej dziewczyny pragnącej zemsty oraz matki Nika o niejasnych intencjach wprowadza nowe napięcia, które mogą zaważyć na przyszłości nie tylko ich związku, ale całej rodziny Leisterów. Gwiazdorska obsada i międzynarodowa produkcja, w rolach głównych powracają Nicole Wallace i Gabriel Guevara, wcielając się ponownie w Noah i Nika. W obsadzie znajdziemy również takie nazwiska jak Marta Hazas, Ivan Sanchez czy Victor Varona, którzy kontynuują swoje role z pierwszej części. Do zespołu dołączają nowe twarze, w tym Goya Toledo w roli Annabel oraz Gabriela Andrada jako Sofia, co zapowiada jeszcze więcej emocji i zwrotów akcji. Za reżyserię Twojej winy odpowiada Domingo González, który wspólnie z Sofią Cuenką odpowiada również za scenariusz.